No dobra, no zróbmy kolejne podejście do Klepsydry. Mam nadzieję, że coś w tych materiałach się zmieniło, bo... Bo ostatnio było, było słabo. Mm, sprawdźmy, czy jakieś, jakieś wnioski e, Kacper wyciągnął. Kruszwil i jego upadek. Można byłoby to nazwać spektakularny upadek.
Jeśli śledzicie polski internet od co najmniej sześciu lat, mieliście to szczęście, aby załapać się na erę Lorda Kruszwila. Swoją karierę na YouTubie rozpoczął zaledwie w wieku szesnastu lat. Marek Kruszwil Kruszel, bo tak właśnie nazywa się nasz dzisiejszy bohater, już w dwa tysiące siedemnastym roku założył swój kanał na YouTube. I trzeba przyznać, że patrząc z perspektywy czasu, pomysł na Kruszwila był po prostu genialny. Młody nastolatek, który chwali się swoim bogactwem i jednocześnie budzi do dyskusji innych ludzi. Bo Kruszwil był osobą, wokół której nie dało się przejść obojętnie. Albo go kochaliście, albo nienawidziliście.
Masz
No, nie wiem, nie, nie, nie wiem, czy, czy można było kochać Kruszwila, jakby co, jaki element jego twórczości sprawiał, że mogłeś go kochać? Raczej, raczej takiej sytuacji nie było.
Masz typ swój?
Mam.
Trzy, cztery, wysoka półka.
Niska, najgorsza woda, takiej się nie da pić, to nie jest woda. Dlaczego ty to...
Nie ma takiej szansy w ogóle.
Dlaczego ty to tu przyniosłeś w ogóle? Od razu po zapachu wiedziałem, że to jest, nie wiem, ścieki jakieś przyniosłeś tutaj.
Jak to nie ma zapachu, to jest woda. Pyszna woda, wspaniała woda.
Marek pokazywał swoje luksusowe życie, jednocześnie prezentując życie, na które większość społeczeństwa nie mogła sobie po prostu pozwolić. Szybkie auta,
O co ci chodzi? No Audi R osiem, chciałeś Audi R osiem.
Spójrz na to zdjęcie, pokazywałem ci to zdjęcie, tak czy nie?
No pokazywałeś, no i co?
No i co chciałem? Chciałem taki samochód.
woda z lodowca,
Ta woda jest zdecydowanie najlepsza i moim zdaniem warto wydawać te dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, aby móc pić tak ekskluzywną wodę.
<laughs> Przecież to jest takie gówno.
drogie mieszkania,
Tutaj mieszka osoba zamożna, a na pewno zamożniejsza od poprzedniej, znacząco pewnie.
najnowsze laptopy, komputery czy nawet telefony.
Ja oczywiście, aby zachować wysoki poziom prestiżu podczas rozgrywki, wykorzystuję do grania sprzęt od Apple.
Wszystko u Marka musiało być, jak sam mówił, prestiżowe.
Siema, jestem Marek. Niedługo zaczyna się rok szkolny, więc dzisiaj film o tym, jak powinna wyglądać prestiżowa wyprawka do szkoły.
Taka
A to był jeden z pierwszych filmów chyba.
autoprezentacja wywołała poruszenie wśród widzów. Z jednej strony była widownia, która traktowała Marka kompletnie na serio i była wręcz pewna, że jest zadufanym w sobie nastolatkiem, który patrzy na ludzi przez pryzmat pieniędzy.
No to, nie, to, to akurat y, trzeba przyznać, że temu złemu człowiekowi e, za kamerą i, i Kruszwilowi udało się stworzyć przez pewien okres czasu w społeczeństwie YouTube'owym, polskim YouTube'owym społeczeństwie, taką narrację, że Nie do końca byłeś pewien, co tutaj jest prawdą, a co nie. Jakby wydaje mi się, że pierwszy i drugi film był taki, dobra, no chłop jest... Chłop udaje, nie? Chłop udaje, że to jest niemożliwe. Chłop na pewno udaje, ale już kolejne filmy, jakby wiesz, no temat jest ciągnięty dalej i mam wrażenie, że im dłużej to wszystko trwało, tym ludzie jakby, nie wiem, nabierali przekonania, że to może być prawdą. To było bardzo ciekawe zjawisko. Ale tu, tu się z Kastrem trzeba zgodzić, że duża grupa osób mimo wszystko uwierzyła w to, że to może być prawda.
Z drugiej strony pozostała część jego widowni wiedziała bądź była prawie pewna, że Kruszwil robi to wszystko żartobliwie i jest tworem, który został wymyślony na potrzeby YouTube. To, co jednak było w tym wszystkim
Kurwa, ten dy... co to za dywan jest? To radzieckie takie dywany były.
najważniejsze, to fakt, że Kruszwil budził po prostu emocje. A skoro budził emocje, to oznaczało, że ludzie nie mogli przejść obojętnie koło jego filmów. Pisali komentarze, lajkowali filmy, niektórym podobała się jego osoba i pochwalali jego podejście, inni natomiast go hejtowali i mówili, że nie powinien tak robić. Właśnie to spowodowało, że ludzie zaczęli powoli dociekać, kim dokładnie jest Marek Kruszwil. Prawda jest taka, że postać Kruszwila w dwa tysiące osiemnastym roku była ekstremalnie kontrowersyjna. Oprócz takich filmów jak Czy da się przeżyć dzień za pięćset złotych, prezentował on materiały, które traktowały kobiety przedmiotowo, jak na przykład Jak umyć dziewicę.
O matko!
Siema, jestem Marek.
Naprawdę coś takiego było?
Po wielu latach doświadczeń zawsze swoje dziewice myłem w mleku. Jednakże niedawno odkryłem nowy sposób na umycie dziewicy, dzięki któremu dziewice są jeszcze
Ja nie wierzę, że jakaś dziewczyna się zgodziła wziąć kurwa w tym udział.
czystsze.
Ciężko mi uwierzyć, że takie treści przeszłyby bez echa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku czy dwa tysiące dwudziestym trzecim również. Jednak tego typu kontrowersje i cała osoba Marka powodowały, że jego postać stała się znana. W dwa tysiące osiemnastym roku jego kanał Lord Kruszwil stał się najszybciej rosnącym kanałem na polskim YouTube. Udało mu się wbić nawet milion subskrypcji w mniej niż rok od założenia kanału, co szczerze mówiąc jest wyczynem, który jak na dwa tysiące osiemnasty był czymś nie do pobicia. Kruszwil miał niesamowite wyświetlenia i to wszystko pompowali dodatkowo jego
Ale leci w dół. Matko.
widzowie. Nie potrzeba było dużo czasu, kiedy zaczęły się pierwsze kontrowersje związane z Kruszwilem. Jedna z teorii mówiła, że tak naprawdę Kruszwil nie jest kompletnie bogaty i nie zarabia dużo pieniędzy, a na wszystko wykłada kasę kamerzysta, inaczej znany jako Łukasz Wawrzyniak. Dowodem na to wszystko miały być
Mm. Dla dobra, dla dobra tego, żeby o tym człowieku nigdy kurwa nie wspominać, Kaster powinien nie używać jego prawdziwego imienia i nazwiska, plus jeszcze tego, no jednak znanego w internecie aliasu. Nie no, powinien nazywać ziomek za kamerą, wiesz, coś, coś w tym stylu. Jakby, nie wiem, no nie... Dawanie temu człowiekowi jakiejkolwiek uwagi No jest to trochę złe.
Zdjęcia, w których Kruszwil przemieszcza się komunikacją miejską, jeździ pociągami w klasie ekonomicznej, czy między innymi kupuje ser za trzy złote i nie jada w eleganckich restauracjach. Kiedy jednak wydawało się po wbiciu miliona subskrypcji, że jego kanał zacznie powoli zwalniać, Kruszwil wpadł na kolejny pomysł. Zaczął zapraszać na swój kanał większą ilość osób. Pierw oczywiście był wspomniany przeze mnie wcześniej kamerzysta. Tajemniczy chłopak, który nosił na swojej twarzy worek Gucci, jednocześnie przysłaniając oczy okularami przeciwsłonecznymi. Nikt z widzów Marka nie wiedział, kim tak naprawdę jest kamerzysta, co powodowało, że z automatu otrzymał on kredyt zaufania. Marek na wspólnych materiałach prezentował się jako bardziej dominujący i często prezentował zachowanie, które można było wręcz podciągnąć pod znęcanie się nad kamerzystą.
Siedzisz tutaj.
Wynocha z mojego ogrodu, już!
Nauczysz się życia. Właź tam.
Już! Wynoś się, wynoś się.
Właź tam. I nie, ja będę tutaj stał, ile będę chciał.
Żebyś zapamiętał, że nie masz wstępu tutaj.
Nie masz wstępu. Nie wejdziesz tam.
Ten duet jednak sprawił, że nie dość, że ludzie poznali postać właśnie Łukasza Wawrzyniaka, tylko że wtedy po prostu znali go jako kamerzysta, to polubili go przede wszystkim. To dzięki niemu Marek zyskał kolejny boost do popularności. Ilość widzów na jego kanale zaczęła niewiarygodnie wzrastać, a żeby tego było mało, kamerzysta zdecydował się założyć swój własny kanał. Taktyka Kruszwila i kamerzysty przynosiła efekty. Kruszwil występował jako ten zły policjant, który zawsze na wszystko narzeka, który zawsze ma jakiś problem i z którym ciężko się dogadać. Kamerzysta natomiast występował jako jego przeciwieństwo. To właśnie spowodowało, że zyskał sympatię widzów. Nie wierzycie? W pierwszy dzień swojego kanału zyskał pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, a po paru dniach miał już sto pięćdziesiąt tysięcy subów. Kruszwil wraz z kamerzystą zaczęli również promować Fame M M A i byli między innymi widziani na gali Fame dwa w towarzystwie Stu, oglądając pojedynki. Po pewnym czasie na kanale Marka zaczęły się pojawiać również inne osoby, takie jak jego ochroniarz, czyli Kubańczyk, czy służący, czyli Tomasz Olejnik. Oprócz tego był między innymi Big Jack, czyli Karzeł oraz Hater. Pojawienie się nowych osób to jednocześnie moment, w którym kanał Kruszwila zaczął zwalniać. Oczywiście pierw było to poprzedzone sporym wzrostem subskrypcji ze względu na to, że nowe osoby również dobrze się przyjęły, ale nie zmieniało to faktu, że po pewnym czasie kanał Kruszwila wpadł w stagnację, a nowe suby nie przybywały już tak szybko. Nadal był on co prawda
Ty, tak teraz sobie rozwijam gdzieś w pamięci e, historię tego Kruszwila. Wydaje mi się, że on miał kurwa najwięcej dram z całego polskiego internetu.
topem polskiego YouTube'a. Aż do momentu, w którym film wypuszczony przez niego dostał strajka.
Polak dwanaście A jest z nami.
Polak, dzięki za followka, siema.
O jakim filmie mowa? Właśnie o tym, w którym mały chłopiec w jego materiałach dotykał kobiety po pośladkach za jego namową. Właśnie po tym Ośrodek Monitorowania Zachowań Ksenofobicznych wytoczył wojnę Kruszwilowi, którą chyba wygrali, patrząc na to, jak to wszystko się skończyło. Marek nie dość, że swój kanał usunął przed obawą kolejnego strajka, który tak czy siak z automatu usuwałby jego dzieło życia, to w dodatku policja przyszła do niego w odwiedziny, jednocześnie konfiskując jego sprzęt, którym nagrywał. Co było dalej? Marek szybko założył nowy kanał, lecz spadek wyświetleń był dość mocno widoczny. W dodatku w międzyczasie zakończył współpracę z kamerzystą i jakby tego było mało,
Tak szczerze, to ja nie znam tej sytuacji. To pierwszy raz o niej słyszę. Ciekawe.
Ciekawe.
Oskarżył go o to, że po zakończeniu live'a świątecznego ten rzekomo rzucił się na niego z rękoma.
Kurwa, co to jest?
Poza tym to, co jeszcze dodało oliwy do ognia, to fakt, że swój spór z kamerzystą miała między innymi Fagata, czyli jego była dziewczyna. Oskarżyła go ona wtedy o to, że jego filmy są ustawiane oraz opubliczniła, że ma zakaz publikowania treści w internecie ze swoim wizerunkiem z powodu wyłudzeń, jakich dopuszczał się w sieci. I
A tutaj było, było to nagranie z tym stolikiem. A pamiętam, yy, jak ona rozjebała tam ten stół szklany.
owszem, Fagacie można sporo zarzucić, ale w tym przypadku akurat ma rację. Ciężko nie zauważyć, że filmy nie tylko Kruszwila, ale też kamerzysty były typową ustawką, a sam kamerzysta to inaczej Łukasz Wawrzyniak. Najbardziej popularny Polak na portalu Ask F M, który w dwa tysiące czternastym roku miał ogromną popularność. Wszystko jednak zmieniło się po tym, kiedy reklamował skamy przez S M S czy pastę wybielającą zęby, która wcale tego nie robiła.
To zdjęcia zębów moich pacjentów. Zęby są zdrowe, jednak przyznają Państwo, lekko żółte.
Sam Łukasz wielokrotnie przyznawał się do wyłudzania pieniędzy w internecie od swoich widzów w prywatnych rozmowach. A jeśli chcecie obejrzeć jego całą historię, to polecam wam zapoznać się z tym materiałem, gdyż dokładnie opisuje on działalność kamerzysty.
Najgorsze jest to, że Łukasz tam mówił, że ostatni raz narkotyki brał wtedy i wtedy, a przecież on z trzy dni temu to najarany chodził w domu, co ja się chowałam.
Okej, czyli on go jeszcze promował w innych materiałach. Fajnie, nieźle.
A bo mu nie groziłam żadnym nożem, ja tylko chodziłam i trzymałam ten nóż, bo się dowiedziałam, że napier... Karinę, no to co miałam spokojnie, normalnie z nim rozmawiać, jak on mnie tam na górze, to mnie w tej robie trzymał i w ogóle i rozmawiamy, rozmawiamy i mi zakraczał drogę, że mam nie przechodzić.
Oprócz tego kamerzysta został oskarżony o niestosowne propozycje w stosunku do osób poniżej piętnastego roku życia, a sam Kruszwil został również oskarżony o pośrednie zamieszanie w tego typu rzeczy z osobą o pseudonimie Megakot. Jeśli nie wiecie, kto to jest, to dla własnego dobra lepiej, żeby tak pozostało, więc jeżeli nie chcecie się dowiedzieć, to przeklikajcie o parę sekund do przodu. Jeśli jednak chcecie się dowiedzieć, jest to pięćdziesięciodwuletni mężczyzna, który ma bardzo podejrzane relacje z tymi młodymi dziewczynami. Już nawet nie chodzi o sam fakt wieku, tylko z jakiegoś powodu każda z tych dziewczyn kończyła po prostu martwa. Bo jakby nie było, cztery z
Ej, to ja to słyszałem i to niedawno o tym słyszałem. <clears throat> No, to strasznie dziwna akcja. A Kruszwil nie powinien należeć? Mm, hmm. Dobre pytanie. Yy, nie wiem, kiedy jakby Kruszwil, yy, wiesz, yy, pisał z tymi dziewczynami, bo też trzeba pamiętać, że Kruszwil zaczynał mając szesnaście lat, więc jeżeli Kruszwil wypisywał do, nie wiem, czternastolatek yy, w wieku szesnastu lat, to też, no, no to jest tak mała różnica wieku.
No nie wiem, no nie, nie wiem, jakby mnie jakoś strasznie by to nie bulwersowało, gdyby szesnastolatek yy, miał jakieś głupkowate teksty seksualne do czternastolatki. Wiadomo, prawnie pewnie by jakoś z tego tytułu odpowiadał, nie? Ale je- jestem w stanie bardziej zaakcep- zaakceptować to, aniżeli dwudziestoparoletni zjeb piszący do piętnastolatki, nie? Jakby tego już nie jestem w stanie pojąć.
czterech dziewczyn, nie żyją. Kontakty Kruszwila z tym osobnikiem miały negatywny wydźwięk i jak możemy dowiedzieć się między innymi z materiału Jana Śpiewaka, były osoby, które przerażał fakt istnienia ich relacji. Wśród rozmów możemy między innymi przeczytać: Przeraża mnie fakt, że współpraca z Kruszwilem sprawiła, że piszą do niego setki dzieci. Oprócz tego w tym materiale znajdziemy również inne screeny, które pokazują, że Megakot jest niezbyt pozytywnym osobnikiem. Mimo że sam Kruszwil oczywiście nie jest odpowiedzialny za jego czyny, tak trzeba przyznać, że fakt znajomości z nim nie wpływał dobrze na jego wizerunek. Po zakończeniu współpracy z kamerzystą Łukasz trafił do aresztu za między innymi znęcanie się nad osobą z niepełnosprawnością, a sam Marek pozostał na wolności i radził sobie naprawdę nieźle. W dwa tysiące dwudziestym roku zajmował się muzyką disco polo i niektóre jego utwory miały ponad
<laughs> To true, true, on tworzył przecież disco polo.
dwadzieścia milionów wyświetleń.
Disco Marek, tak? Disco Marek.
Trzeba przyznać, że disco polo mu wychodziło. Panowie zawalczyli również przeciwko sobie na gali Prime Zadyma, gdzie Kruszwil przegrał z kamerzystą przez nokaut w pierwszej rundzie. Co działo się potem? Panowie pogodzili się i zaczęli znowu
Piętnastolatki są legalne. Aha, okej. No to nie wiem.
tworzyć razem content na kanale K X K Vlog.
To nie wiedziałem.
Jednak wyświetlenia mocno odstawały od normy, do której panowie się przyzwyczaili. Sam
A to oni coś tworzyli jeszcze później? Pojebane. W ogóle to uniwersum jest nienormalne.
kanał K X K Vlog po czasie zmienił nazwę na Skład i obecnie jedyne co tam znajdziemy to publikowane odcinki Friza. Tak.
Co? Jeszcze bardziej pojebane uniwersum.
Dobrze słyszycie, na byłym kanale kamerzysty i Kruszwila znajdziecie jeden do jeden wrzucone odcinki Friza. Po co? Sam nie wiem. Co obecnie robi Marek? Jak możemy dowiedzieć się między innymi z K R S u, jest on właścicielem w dwóch firmach. Meritum Zgorzelski Kruszel oraz M K. Plotki głoszą również, że obecnie zajmuje się informatyką i skupia się właśnie na tych dwóch firmach. Niezależnie od tego jednak, czy jest to prawda, czy nie, pewnym jest fakt, że filmy Kruszwila były czymś specyficznym. Wzbudzały w ludziach mnóstwo emocji i ciężko znaleźć kogoś, kto teraz byłby do niego podobny. Mimo że Marek nie jest już oglądany i pewnie nie będzie, bo nie robi nic w internecie, jego osoba zdecydowanie zapisała się w historii polskiego YouTube'a. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba. Cześć! Jeśli
Dobra. Eee, no, ciekawa jest, ciekawa była ta końcówka. Szczególnie z tymi reuploadami filmów Friza. Jaki to ma sens?
Ta sprawa z kamerzystą. Tak, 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 tak. Jakby nie wiem, nie, nie, nie rozumiem, jakim cudem taki ktoś jeszcze jest zapraszany do tych gal freak fightowych. Jakby mm, są osoby, które powinny zostać skancelowane. I wydaje mi się, że obok Stu kamerzysta jest, e, no, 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 je, no, no jest taką osobą do skancelowania.